Ejo, YouTube'owe zatwardzenie powoli czas kończyć. Jest siódmego maj, czwartek, także lecimy z tematem i wracamy. Dobra, co tam u mnie słychać? Prawie cały tydzień spędziłem na montowaniu tego filmu, dogrywaniu i tak dalej. Bo poprzedni tydzień tam nagrywałem, później mi się trochę nie chciało, bla bla bla. Czy dzisiaj Reto Pedał zablokował mi film. Deadphone nie pasowała, ne, aha, prawa autorskie. No i tam wywaliłem, wrzuciłem jakąś tam non-copyright sound. I no, będzie gitara. Także spotkamy się tam jutro, pewnie zarzucę jakimś temacikiem fit. Jakiś trening, może wleci. Także co, do zobaczyska. Siemano, kacze rady. Dlaczego ludzie często nie mają efektów, jak trenują na siłowni? Może dlatego, że zapominają całkowicie o podstawach, nie trzymają diety, yy, na treningach nie progresują. A zauważyłem nawet, że w przypadku osób bardziej zaawansowanych jest to powszechne dość, yy, z oglądania nawet yy, na YouTubie ich, że po prostu gdy osiągną pewien szczyt jakiejś tam formy, to odechciewa im się trenować. To jest, no jest to normalne w miarę, ale wtedy już zaczynają szukać to nowych badań i tak dalej, i tak dalej. Nawet na przykładzie owcy. Mm, przez pewien czas nie miał progresu i tak dalej, a zaczął trzymać michę, trenować, progresować, skupiać się na tym, myśleć o tym i osiąga takie wyniki, że głowa mała, przysiad tam, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt, coś takiego, martwy ciąg trzysta kilo, także chore wyniki, także po prostu nie ma co zapominać o podstawach i po prostu cały czas starać się trenować, trzymać michę, waga nam nie rośnie, to jemy jeszcze więcej, jeszcze więcej. Nie rośnie nam, nie wiem, ciężar, to po prostu kombinujemy, kombinujemy, jak tak samo kombinujemy, jak byliśmy, yy, kombinujemy tak samo, jak byliśmy słabi i początkujący. A właśnie nawet bardziej. Zazwyczaj wtedy kombinowaliśmy, a teraz jak trzeba, to już nie.
Pytanko takie, dlaczego warto się ruszać na redukcji i jaki to jest w ogóle game changer? Pomyślcie tak, dwa najważniejsze punkty. Raz, że jeśli będziemy się ruszać, to spalimy więcej kalorii, spalimy załóżmy te czterysta pięćset kalorii. A dwa, nie będziemy mieli po prostu czasu zjeść danego posiłku, czyli mamy kolejne powiedzmy czterysta kalorii, które byśmy zjedli, czyli jesteśmy osiemset kalorii do przodu. To w ciągu dnia, tygodnia, nawet dwa razy w tygodniu to jest kupa kalorii. A pomyślmy w drugą stronę. Nie będziemy biegać, czyli czterysta kalorii nam zostaje. Do tego Zjemy coś, czy jesteśmy osiemset kalorii w plecy, czyli różnica jest od zera tysiąc sześćset kalorii rozpiętość, więc mega taki game changer i polecam się jakkolwiek ruszać. Jaką aktywność wybrać? Mm, jaką lubimy, nie wiem, może być to rower, może być to piłka nożna, siłownia, bie-, znaczy po, poza siłownią, bieganie, bla bla bla. Po prostu wybierzcie, co chcecie, nawet może być spacer, tylko wtedy musicie no, trochę więcej czasu na to poświęcić, ale też warto.